Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Myśląc o jakimś ciekawym miejscu, miejscu, gdzie chcielibyśmy się udać, bardzo często myślimy o jakiejś budowli, o zamku, katedrze czy o jakimś cudzie natury. Ale czy ktoś z nas pomyślał o takim czymś jak tor wyścigowy? Jest taki jeden tor, o którym wszyscy fani motoryzacji interesujących się wyścigami, czy też w ogóle czymkolwiek związanych z samochodami, czy z motocyklami, na pewno słyszał. Tor Nürburgring. Słynny, znany, bardzo ciekawy. Znajduje się on w Niemczech, w miejscowości Nürburg. Są to właściwie dwie trasy. Trasa dłuższa oraz trasa y, krótsza. Ta trasa dłuższa pochodzi z lat dwudziestych tamtego wieku, tu krótsza z lat osiemdziesiątych. Oczywiście jest to ter, tor, który charakteryzuje się tym, że jest otwarty dla zwykłych kierowców. Oczywiście mm, poza okresami, gdy są tam jakieś testy, czy też odbywają się wyścigi. dwadzieścia pięć euro w tygodniu, trzydzieści euro w weekendy, chociaż te ceny się zmieniają. Najczęściej jest on otwarty dla ludzi wieczorami oraz w niedzielę. Wystarczy mieć prawo jazdy i samochód dopuszczony do ruchu. Ta północna, dłuższa pętla to dwadzieścia kilometrów osiemset metrów, południowa pięć tysięcy sto czterdzieści osiem metrów. Północna siedemdziesiąt trzy zakręty, trzydzieści trzy w lewo, czterdzieści w prawo. To właśnie ona jest otwarta dla ludzi. Ten, ta krótsza pętla, ona się charakteryzuje tym, że tam przedtem odbywały się wyścigi Formuły jeden, tam nadal się odbywają różnorakie wyścigi, tak samo jak i na tej dłuższej pętli. Dlaczego ten tor jest taki słynny? Jest bardzo ciężki, jest ładny, no w fajnym miejscu jest położony. Yy, najważniejsze, możemy tam sami pojeździć, a do tego stał się sławny, ponieważ wielu producentów samochodów, czy też firmy samochodowe, wyścigowe, tuningowe, zajmujące się sportem, testują tam swoje auta, robią tam pokazy. Ten tor, na, jego sława się sama napędza. Wiele samochodów może być, w opisach możemy znaleźć tych bardziej wyczynowych, czy też hot hatchy, czy innych. Mamy dopis, że wersja Nürburgring, czy też testowany na torze Nürburgring. Oczywiście nie dostaniemy jakiegoś wyczynowego, sportowego auta, które bi-, będzie biło tam rekordy prędkości, ale dużo producentów po prostu w swoich materiałach prasowych, medialnych przekazach chwali się, jaki to czas ich samochód osiągnął właśnie na tym torze. Ten tor stał się niejako wyznacznikiem Dla producentów. Nasz samochód pokonał go z prędkością, z czasem takim i takim, a samochody konkurencji były wolniejsze. Nasz samochód, no i tak to się napędza, że to odniesienie do tego toru jest coraz częstsze i nadal się spotyka. Czy warto się tam udać? Oczywiście, jeśli chociaż troszkę interesujesz się motoryzacją, samochodami, wyścigami, to jak najbardziej. To, że możesz tam sam wsiąść swoim samochodem, czy też wypożyczyć, tam można również wypożyczyć samochody, oczywiście za odpowiednią opłatę i samemu spróbować, jak tam się jedzie, czy też ym, są takie niejako taksówki wyścigowe, czyli jakieś sportowe samochody, czy też M pięć, M cztery i możesz siąść na fotelu pasażera, oczywiście za jeszcze bardziej słoną opłatę, i przewiezie cię jakiś profesjonalny kierowca. To też jest bardzo ciekawa wersja. To bardzo warto. Naprawdę można to polecić. Jest tam baza hoteli, no jak koło każdej atrakcji <laughs> turystycznej właściwie. Po prostu może cię bawić zobaczenie jakiegoś szczytu. To jest bardzo interesujące. Ale taki tor może być odskocznią. To, że możemy sami to wypróbować, sami sprawdzić, sami obejrzeć, nawet nie to, że obejrzeć jakiś wyścig, chociaż to też jest bardzo interesujące, ale to, że możemy siąść za kierownicą swojego auta, choćby ono miało tam osiemdziesiąt koni, czy mniej, czy więcej, i przejechać się tam i zobaczyć, jak to wygląda od środka, jak to wygląda, gdy kierowca się ściga. Oczywiście jesteśmy w stanie wydać więcej pieniędzy, to nawet nie chodzi o to wynajęcie tego auta, ale żeby siąść z boku z tym kierowcą profesjonalnym, oczywiście yy, możemy się wystraszyć, jeśli nam pokaże, co potrafi, i się przewieźć i zobaczyć, z jakimi prędkościami, jak to wygląda, warto. Czyli ciekawe miejsce, tor Nürburgring, jak najbardziej polecam, jak najbardziej warto tam się udać. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, udostępnij, podziel się ze znajomymi, podziel się tym filmem, pokaż znajomym, spójrz do linków zamieszczonych w opisie na moje portale społecznościowe i na moje inne kanały. Dziękuję za opinię.